Rozumiem. I Bóg mi świadkiem, że chciałabym pomóc. Więc proszę to zrobić. Ale jak? Mówiąc, komu oddała matka nasze dziecko. To matki obowiązek. To nie takie proste. Zważcie na uczucia rodziców adopcyjnych. Załamiał się na wieść, że możecie odebrać im dziecko. A nasze uczucia się nie liczą? Poproszę o trochę czasu do namysłu. Proszę nie mówić, że mój synek jest ciężko chory. Chciałbym powiedzieć, że jest zdrowy, ale nie mogę. Wyniki analiz nie kłamią. Co to za choroba? Niedokrwistość aplastyczna. Syn był zdrowy, dopiero dziś dostał gorączki Ale nie umrze, prawda? Pan go wyleczy I już jesteśmy Gdzie? Nie czujesz? Nie. Wkrótce przywrócę Ci wzrok i zobaczysz wszystko, co Ci otacza. Nie będę już żyć w ciemnościach. Trzymam Cię przy sercu. Słyszysz, jak bije w rytm miłości. Płynący jej prosto z serca? Tak to w nim zrodziła się moja miłość do ciebie. I pragnienie, by uczynić cię szczęśliwą. Cierpliwość Janka się. Twoja pani niedługo wróci. Stąd dobrze widać niebo piękne, magiczne. Mów dalej. Chmury płyną z północy na południe. Przybierają różne kształty. Czy któraś przypomina serce? Nie zupełnie. Ale jedna z nich ma oblicze miłości. I jak to? To Twoje oblicze. Twój nos, Twoje oczy, spojrzenie, słodkie wargi.

Obiecałem i dotrzymam słowa. Powiedziałem, że zaczekam i pomogę jej w nauce. Nie ruszę się stąd. Zastanie mnie tu, kiedy wróci. Uspokój się, kochanie. Porozmawiam z doktorem. Co to za choroba? Niedokrywistość aplastyczna bywa chorobą śmiertelną. Boże, nie. Jak dziecko mogło się jej nabawić? Niedokrywistość aplastyczna może być nabyta albo dziedziczna. Wyleczy pan naszego syna? Proszę powiedzieć, że tak. Proszę. Nareszcie raczyłeś przyjść. Ja też się cieszę, że cię widzę, Ciociu. Co z dzieckiem? Nic nie wiem. A ty? Głupiec ze mnie. Wtedy byś mnie nie pytała, prawda? Nie drwij. Wiem, że to ty pozbyłeś się dziecka.

Muszę przezwyciężyć strach i pójść na policję, by powiedzieć o moich podejrzeniach. Czy ta choroba jest uleczalna? Tak, ale konieczny jest przeszczep szpiku kostnego. Dziecko ma białaczkę? To byłoby straszne. Nie, białaczka to rak w krwi. Niedokrywistość aplastyczna to co innego. Powiedział Pan, że można ją wyleczyć, bo tak jest. W tym celu należy dokonać przeszczepu do osoby spokrewnionej z dzieckiem. Pozwól, że Cię uszczęśliwię. Będę kochał Cię przez całe życie. To sen, z którego nie chcę się przebudzić. To nasz sen waliciu. Wiesz, mam pomysł. Jaki? Chodź ze mną. Kocham cię. Ten sentido al hablar, Con solo Con solo mirarte, El amor vuelve a mi amor! <laughs> Uy, te atras, Co tam eh? masz? Co księżniczki lubią najbardziej? Pues, no sé, Trzeba którąś zapytać. Znam jedną. Powiedziała, że najbardziej lubi czekoladki. Oh, amor, Dziękuję. <grym> Wiesz, jakie je uwielbiam. Jesteś romantyczny. Nie znam lepszego mężczyzny niż ty. Jesteś cudowny, wyjątkowy. I jeszcze ci uwierzę i stanę się nieznośny. Chcesz? Ojej Umazałam się. Są pyszne, bo od ciebie pójdę po torebkę. Weź czekoladki, ale ich nie zjedz. Zostaw tam drogę. Mogę w czymś pomóc? Tak. Czy jest Rossio? Kto pyta? i jej mąż. Co powiedziałeś? Jestem Vicente, mąż Rossio. Zachowujesz się, jakbyś zobaczył ducha. Znamy się? Wybacz, ale nie pamiętam Cię. Kochanie, ktoś przyszedł? Kto to?

Co tu robisz? Przyszedłem po ciebie. Po mnie? Oszalałeś? To jakiś absurd. Absurdem było to, że pozwoliłem ci odejść. Nie zdawałam sobie sprawy, że jesteś moją jedyną miłością. Za późno. Nie zamierzam cię słuchać. Nigdy nie jest za późno. Popełniłem błąd, postąpiłem głupio, otaczając się kobietami, którym imponowałem sławą. Tracisz czas. Wykreśliłam cię z mojego życia. Jesteś zbyt surowa. Z powodu jednej zdrady nie możesz przekreślić wszystkiego. Owszem, mogę. Twoją niewierność też wymazałam z pamięci. Nie zależy mi na tobie.